Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie szedł Jezus w szabat wśród zbóż. Jego uczniowie byli głodni, więc zaczęli zrywać kłosy i jeść. Gdy to zobaczyli faryzeusze, powiedzieli do niego: Oto twoi uczniowie robią to, czego w szabat robić nie wolno. On im odpowiedział: Nie czytaliście, co zrobił Dawid, gdy był głodny i inni z nim, jak wszedł do domu Bożego i zjedli chleby pokładne, których jeść nie wolno było ani jemu, ani tamtym, lecz tylko samym kapłanom? Albo czy nie czytaliście w prawie, że kapłani naruszają w świątyni szabat w szabaty, a są bez winy? Zapewniam was, że tu jest coś więcej niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy miłosierdzia chcę, nie ofiary, nie osądzalibyście niewinnych. Bo Panem szabatu jest Syn Człowieczy. Kiedy dzisiaj przeczytałem po raz kolejny tę Ewangelię, to od razu pomyślałem, że chcę zadać pytanie, co Pan Jezus miał na myśli, kiedy mówił do faryzeuszy: zapewniam was, że tu jest coś więcej niż świątynia. Można by pomyśleć, że Pan Jezus mówi o sobie. Pamiętamy, święty Jan mówi o tym, że Jezus mówił o sobie jako o świątyni. Ale jednak tutaj sprawa cały czas toczy się między Panem Jezusem a faryzeuszami, nie o Niego, bo raczej nawet z tej Ewangelii wynika, że Pan Jezus nie jadł tych wyłuskanych, On tego nie robił. On formalnie według faryzeuszy nie łamał szabatu. Przynajmniej nic na to nie wskazuje z tej Ewangelii. Sprawa toczy się cały czas o apostołów, o Jego uczniów. Więc kiedy czytam, zapewniam was, tu jest coś więcej niż świątynia, no to hmm, przychodzi mi taka myśl, że jedno, jednak według Pana Jezusa człowiek to jest coś więcej niż świątynia. I pamiętamy, że potem hmm, święty Paweł mówi, że wszyscy jesteśmy świątynią, że człowiek jest świątynią Ducha Świętego, że jesteśmy Bożą świątynią. I yy, myślę, że można śmiało powiedzieć, że jesteśmy kim wię- kimś więcej niż świątynia jerozolimska. W świątyni jerozolimskiej według wiary Żydów Bóg był obecny. Pamiętamy, tam było takie miejsce, się nazywało Święte Świętych, do którego mogli wchodzić właśnie tylko kapłani i to bardzo rzadko, chyba dwa razy do roku, dobrze pamiętam. I y, jednak mimo wszystko Pan Jezus mówi, że Jego uczniowie to jest coś więcej niż świątynia. My też mamy świątynię. Tak nazywamy te miejsca, w których się gromadzimy na Eucharystii. Mówimy, że to jest świątynia. I mm, mamy takie miejsce, nazywa się tabernakulum, które jest dla nas w jakiś sposób odpowiednikiem tego świętego świętych, tego świętego miejsca w Jerozolimie, w świątyni jerozolimskiej, gdzie według Żydów przebywał Bóg, obecny był Bóg. I teraz mnie ta dzisiejsza Ewangelia skłania do tego, żebym miał odwagę powiedzieć, że ja, że każdy z nas, uczniów Pana Jezusa, jesteśmy kimś więcej niż ta świątynia. Niż ta świątynia, w której jest tabernakulum, w której jest przechowywane ciało Pana Jezusa.
Bo przecież my przyjmujemy to ciało Pana Jezusa. To nie jest tak, że to ciało Pana Jezusa jest odpowiednikiem Arki Przymierza, nie? Które było, która była przechowywana, póki nie zaginęła. Była przechowywana właśnie w Jerozolimie i była znakiem Bożej obecności. Tak, my tę Arkę Przymierza, ten znak Bożej obecności, my przyjmujemy. I w tym momencie stajemy się tabernakulum. Tak. Więc jeżeli klękamy wchodząc do kościoła, to nie ma, nie będzie żadnej przesady w tym, gdy, jeżeli będziemy klękać przed człowiekiem. Tak. I są takie sytuacje. No. Nie wiem, nigdy, nigdy tego nie robiłem, ale y, widziałem nieraz, nie tylko na filmach, nie, że jak y, chłopak chciał się y, oświadczyć dziewczynie, chce się, się oświadcza, to często właśnie klęka przed nią. No. Tak, i tak sobie myślę, że może byłoby całkiem sensowne, gdybyśmy częściej to praktykowali, nie tylko w takich sytuacjach. I nie tylko, żebyśmy klękali, nie wiem, przed, no właśnie, nie wiem, biskupem <laughs> na przykład. Nie? No już teraz właśnie rzadko się to robi. I też, no nie chcę przez to powiedzieć, że mamy teraz nieustannie klękać, ale, ale muszę powiedzieć, że kiedyś miałem w życiu na skutek takiego bardzo głębokiego duchowego doświadczenia takie pragnienie. Nie, nie zrealizowałem tego pragnienia, bo bałem się, że będę zabrany przez pogotowie do szpitala psychiatrycznego. Ale miałem taką, takie doświadczenie, na skutek którego miałem ochotę, chodząc po mieście, właśnie klękać przed każdym człowiekiem, by powiedzieć, że jestem pełen podziwu dla istnienia tego człowieka, że widzę w tym człowieku Boga, że widzę w nim Boga Że widzę w nim świętość, przed którą się po prostu spontanicznie klęka. Tak, tak, ktoś by powiedział, no czy to nie jest bałwochwalstwo? Hmm. Bałwochwalstwo jest wtedy, jeżeli my Boga prawdziwego zastępujemy Bogiem fałszywym. A kiedy mówię o tym, że byłoby fajnie, gdybyśmy częściej przed sobą klękali, to nie mam na myśli tego, żebyśmy zamieniali Boga na ludzi, żebyśmy z ludzi robili bogów. Nie, nie. Chodzi o to, żebyśmy umieli adorować, tak, bo właśnie dla mnie przyklęknięcie przed kimś jest takim gestem adoracji. Tak. I żebyśmy umieli adorować człowieka ze względu na jego piękno, dobro, na jego boskie pochodzenie i ze względu na to, że Bóg w każdym człowieku jest obecny. Tak. Mówiłem o tym, że w Eucharystii przyjmujemy ciało Pana Jezusa, że jakby ksiądz najpierw jakby wkłada Pana Jezusa w nas, a potem dopiero chowa, jak coś zostanie w tabernakulum. Chowa do tabernakulum. Ale myślę, że że Bóg obecny jest nie tylko w tych, którzy przyjmują Komunię Świętą. Takie jest moje doświadczenie. Tak. Że Bóg obecny jest nie tylko w tych, którzy przyjmują Komunię Świętą. Komunię Świętą przyjmujemy, by się cieszyć Bożą obecnością, by być jeszcze bardziej świadomym tego, że Bóg jest w nas. Tak, po to to robimy. Tak, i ktoś powie, no dobrze, ale jeżeli ktoś jest tak zwanym złym człowiekiem, czy w nim też mieszka Bóg? Tak. Na pewno Bóg nie mieszka w czynach złych tego człowieka. Tak. I to jest bardzo ważne też pytanie, czy Bóg mieszka tylko we mnie, czy również w moich czynach, słowach. Hmm. Czy tam też hmm, można zobaczyć Boga w tym.
Ale jeżeli oddzielimy, a przecież dlaczego nie mielibyśmy tego nie robić? Jeżeli oddzielimy słowa, znaczy osobę od tego, co mówi, od jej słów i od czynów, jeżeli oddzielimy człowieka od jego grzechów, nazywając grzechy po imieniu, no to nadal mamy przed sobą tabernakulum, w którym jest Bóg. Tak, tu jest coś więcej niż świątynia. Gdybyście to zrozumieli, to jednocześnie zrozumielibyście słowa chcę miłosierdzia, nie ofiary. Bo na tym opiera się miłosierdzie. Miłosierdzie nie opiera się na akceptacji złych czynów, tylko opiera się na dostrzeganiu Bożej obecności w każdym, absolutnie każdym człowieku. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.